Moi drodzy słuchacze i widzowie, jest mi niezmiernie miło powitać Was na naszym kolejnym spotkaniu magicznym i za chwileczkę przeczytam dla Was następną historię konkursową, którą otrzymałam od Wioli. Jak wiecie, konkurs trwa do dwudziestego pierwszego grudnia i dokładnie do tego dnia czekam na Wasze opowiadania, czyli wspomnienia ze spotkań z aniołami czy istotami, mieszkańcami innych wymiarów. Moje serce biło jak oszalałe. Nie wiedziałam, że kiedykolwiek poczuję dotyk istoty, której nie widać. Półki w pokoju strzelały, wyłączony komputer również. Było ciemno. Leżałam na łóżku. To tak naprawdę była najpiękniejsza rzecz, jaka przydarzyła mi się w życiu. Nie potrafiłam nawet nazwać tego przez pierwsze kilka godzin, ponieważ nie byłam przygotowana na to spotkanie. Decyzja o wykonaniu tej medytacji otwierającej czakramy była moim błagalnym krzykiem o pomoc, ponieważ tamte czasy wspominam jako mrok i ciemność. I dokładnie mrok i ciemność mnie prowadziły. Nawet wspomnienia, obrazy z tamtych czasów dzieją się w nocy i w mroku. Gdy coś nie działa, to trzeba to zmienić. Jeśli coś działa, to rób tego więcej. Więc robiłam. Naczytałam się w internecie materiałów o aniołach, ale też o duchach i innych dziwnych spotkaniach. Gdzieś szukałam jakiegoś drugiego dna mojego bytu. Było mi tego dnia smutno. Wzięłam odtwarzacz M P trzy. Nagrałam na niego medytację z aniołami. Położyłam się w ciemnym pokoju. Było bardzo późno. I zaczęłam. Gdy dotarłam do czakramu serca, wizualizowałam zielone światło i nagle na moim policzku poczułam włosy. Otworzyłam oczy przerażona, bo po szybkiej analizie okazało się, że nie ma tutaj nic, co mogłoby być włosami na moim policzku. Ściągnęłam słuchawki. Oczy miałam otwarte bardziej niż było to możliwe. Półki trzeszczały, komputer również. Było tak, tak dużo energii, że przeraziłam się, że coś, co mnie odwiedziło, coś do mnie przyszło, czego ja nie chcę. Zaczęłam się modlić do anioła stróża, bo tylko to przyszło mi do głowy. A później, zlana zimnym potem, modliłam się do wszystkich innych, znanych mi Co by z pomocą przyszli i mnie ratowali przed moim aniołem. Dopiero po chwili, gdy otrząsnęłam się, zaczęłam analizować, co tak naprawdę się stało. A stało się dużo. Pomyślałam, no dobrze, nie ma tu włosów, ale poczułam pukiel włosów na moim policzku. I co więcej, ta osoba była biała, a włosy miała srebrne. Nie widziałam twarzy, tylko długie srebrne włosy. Ta osoba była nade mną pochylona w długiej, białej szacie, perłowej takiej. No dobrze, Wiolu, a czy wtedy się bałaś? Nie. Czułam miłość i błogość. Więc czego się bałaś? Nie wiem, dotyku? Ale czy był zły? Nie, był cudowny. No to o co chodziło? Bo ja się przestraszyłam. Zupełnie niepotrzebnie. I to były odpowiedzi na pytania. Więc mój anioł jest biały. Teraz, po czterech latach, nie jestem do końca pewna, czy mam tego samego, bo mam wrażenie, że jest ich co najmniej trójka. I w różnych sytuacjach, gdy proszę je o pomoc, przychodzą. Jednak aby zrozumieć, co naprawdę się stało, potrzebowałam dużo czasu. Teraz śmieję się ze swojej reakcji i anioły także. Jednak podsumowując, uważam, że to było najbardziej zintensyfikowane fizycznie doświadczenie. Ten dotyk był prawdziwy i prawdziwszy niż można sobie wyobrazić. Anioł naprawdę włożył w to dużo energii, aby przesłać mi również swój obraz. Później go już nie widziałam. Teraz jest energią, czasem kolorową, bywa myślami, słowami, które piszę, jest miłością i światłem, drogowskazem, otuchą, nadzieją i ogromnym poczuciem bezpieczeństwa w każdej sytuacji. Pamiętam, jak wspólnie z Tobą i innymi osobami robiłam rytuał zaćmienia słońca. Wtedy w moim pokoju było aż tłoczno od aniołów. Było ich tak dużo, tak dużo. To też jedno z piękniejszych wspomnień tego roku. Nigdy nie sądziłam, że wykonując medytację z aniołami, przyjdzie do mnie anioł.